Siemanko moi mili, moi kochani, z tej strony Lucaso, to w kolejnym odcinku z Gothica trzy Zmierzch Bogów edycji rozszerzonej.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Jeśli jakiś trafi w tym momencie, w tym odcinku, czy ten odcinek będzie ostatnim, to będzie odcinek ostatni, proste.
Jesteśmy na miejscu.
A jak będzie, zaraz zobaczymy. O więcej siły, dzięki.
Wiesz coś nowego, Gorn? Wyglądasz, jakby coś cię niepokoiło.
Ha! Ruszajmy do Trelis i ubijmy po drodze kilkuset orków!
Najpierw muszę uzyskać od ciebie jakieś informacje. Czy wiadomo ci coś na temat planów Thorusa?
O, zapytaj Miltena.
Dobra.
Wiesz, gdzie przebywa Thorus?
Thorus, już nie... Ale najpierw Milten musi nam powiedzieć, gdzie go szukać. Ty z nim porozmawiaj. Ja mam niewiele czasu i wielu orków na głowie.
No dobra, skoro Milten nam powiedzieć, no bo dziesięć tysięcy punktów, ale troszkę brakuje do kolejnego poziomu. Niewiele, ale jednak.
Powiedz mi, gdzie znajdę Thorusa?
Jesteś gdzieś z magami.
Jakimi magami?
Thorus bardzo ciężko nad tym pracował. Po tym jak zabrał mi oko Innosa, zawarł pakt z sześcioma potężnymi magami.
No nieźle.
Co wiesz na temat tych magów?
Niewiele poza tym, że są źli do szpiku kości. Ich przywódcą jest Mistrz Przywołań.
No nieźle.
Dlaczego Thorus zawarł z nim ten pakt?
Potrzebował ludzi o nikczemnych sercach, którzy byliby w stanie splugawić oko Innosa.
Gdyby to zrobił, zesłałbym na niego tak straszliwą furię, że zacząłby błagać o szybką śmierć.
Obecnie magowie próbują z pomocą oka przyzwać coś, co może okazać się najpotworniejszą bestią w całej Myrtanie.
Uuu.
Istnieje jakiś sposób na zgładzenie tej bestii?
Tak, ale musiałbyś mieć ze sobą oko Innosa. To oko przyzwało bestię. I tylko oko może ją unicestwić. Będziesz musiał zabić wszystkich magów, aby zdobyć oko.
Zapowiada się niezła zabawa.
Oczywiście.
Dobrze.
Jeszcze jedno.
O co chodzi?
O co chodzi?
Nie możesz zabrać oka po pokonaniu bestii.
Dlaczego? Nie możemy go zatrzymać?
Ten artefakt miał nigdy nie trafić w ludzkie ręce. Moc nieokiełznana to moc niszczycielska.
Być może będzie to nasza największa bitwa, ale jedno wiem na pewno.
Musimy udać się do bestii. Gdzie ona zostanie przyzwana?
Sposób, w jaki ta potężna bestia jest przyzywana, sprawia, że może ona pojawić się praktycznie w dowolnym miejscu w Myrtanie.
Będziemy wiedzieć, kiedy ona się pojawi?
Nie. Bestia pojawi się w ciszy i będzie uśpiona.
A dlaczego będzie uśpiona?
Dlaczego będzie uśpiona?
W czasie snu nauczy się, jak panować nad swoimi mocami i korzystać z nich w naszym świecie.
Jak długo będzie spać?
Nie sposób tego dokładnie ustalić. Wszy- Nikt wcześniej nie przyzywał tak potężnej bestii.
Aha.
Czy Thorus wie, gdzie pojawi się bestia?
Nie. Nikt nie będzie tego wiedział.
A magowie?
Nie. Nawet oni.
No to kto?
Dlaczego?
Ta olbrzymia bestia to wielka masa mocy. Żaden mag, ani żaden śmiertelnik nie jest dostatecznie potężny, by móc kontrolować taką dużą ilość energii. Jednakże magowie będą znali prawdopodobne miejsca przyzwania.
A znasz te miejsca?
Znasz te miejsca?
Nie, ale wiem, że mistrz przywołań posiada specjalną mapę, która mogłaby nam pomóc. Zdobądź tę mapę, a ja wskażę ci te miejsca.
Nie możemy wydobyć tych informacji od magów siłą?
To się nie uda. Oni rzuciliby na siebie czar, który sprawiłby, że nie pisnęliby ani słówka.
No to ruszajmy, nie ma na co czekać.
Thorus zesłał na tę krainę niewyobrażalne, śmiertelne niebezpieczeństwo. Musimy go dopaść. Thorus musi słono zapłacić za to, co zrobił. Musi zginąć. Dzisiaj!
Za mną.
No to Miltenie, prowadź. No, idzie za nami pokaźna grupa, no to będzie ciekawie.
Gorzej już być nie może.
Bitka w nocy. Naprawdę nie ma lepszej pory dnia niż bić się w nocy. O, Gorn też idzie? Fajnie. Idziecie panowie, no sami nie, sami, no będziemy. Zabierzemy wam tylko zabawę, jak z nami nie pójdziecie, no chodźcie. I tak się oddalacie. Czekaj Miltenie, bo... Dlaczego to możemy nauczyć? Aha, tylko prastarej wiedzy, czyli nic przydatnego. O, nigdzie no. Dobra, dojdą albo nie dojdą, ich już problem. Dobra, to już będzie ich problem. O, pogubili się, ale to już nie mój problem. Już to takie cienkie dupy, że nawet nie umieją się trzymać za mną.
O, dobrze, tu wcześniej się bawiliśmy, szukaliśmy tych ciężkich skrzyni przynajmniej. Będzie się pierniczyć z jakimiś stworami. A, czyli to w tej jaskini. Drogi Miltenie, tu mnie prowadzisz, w porządku. Rola na ciebie już nic ciekawego nie powie. O tym z tym kluczykiem już to załatwiłem. Ale skrzyki, to mi się już nie chciało bawić jej szukanie tam. Zresztą koniec prawie gry, będę się bawił jakieś pierdoły. Już Miltenie, no chodź, chodź. Nie mamy całego dnia. No, zapowiada się ciekawa zabawa. O, już jeden do nas idzie.
Zatrzymaj się, Mora.
Sam się zatrzymaj.
Porąbię cię na kawałki. Orak! Walka! Schowaj broń.
Siomi od Miltena. Sorry, Milten, chciałem trafić w tego durnego orka. Dalej, giń. Teraz myślę, że będę mógł was bić też. Ale tak na amen. Nie lubię trzeciego poziomu bitki, bo jest to irytujące, że oni właśnie tak się przewracają.
Jeszcze cię. Morderco!
Spierniczaj. Giń, paruwo. Powiedziałem, zostawcie Miltena w spokoju. Zarazy.
Ha! Mam cię!
Mm, koniec z wami, paskudy. Dobra, idziesz ze mną, Milten, czy nie? Czy tak możemy tu stać? Dobra, F pięć, idziemy do tych magów.
Odłóż broń! Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Nie płacz o litość! Ta walka długo nie potrwa.
Uwaga, szykuje się walka!
Giń.
Morderco!
Holendera już rzucają na mnie czarami. Ałała! Szybko, Holendera, no wszyscy z czarami. Nie, ta mikstura. Już magią, cwaniaki, już magią. A kiedy potrzebne wsparcie, to go nigdy nie mam. Dobra, zmień sobie na chwilę na to. Może też... Daj na chwilę na to.
Naprzód!
A nie daje mi się trafiać i gincie. Dobra, szybko. Kolejny. Ała. Szybko. Dobra, jaki fuks. Tam się chowa ten szaman jeden. Kurde, rzuciłeś tym wzmocnionym zarazem. Dobra, koniec z wami. To jest twoja kolej.
A, wojowniku, czekałem na ciebie.
Magu, zabieram oko.
Podoba mi się ogień gorejący w twoich oczach. Nie pożądasz władzy, nie łakniesz jej.
I co chcesz przez to powiedzieć?
Co chcesz przez to powiedzieć, magu?
Będziesz w stanie zrobić z okiem to, o czym Thorus nie może nawet marzyć. W twoich oczach odbijają się marzenia.
Co?
Tak, widzę to. Ty, podobnie jak ja, uważasz, że lud Myrtany nie powinien być pozostawiony samemu sobie.
Magu, twoje trajkotanie zaczyna działać mi na nerwy. Dosyć!
Proponuję ci, abyśmy podzielili się mocą oka.
No, jeszcze czego.
Czym sobie zasłużyłem na ten zaszczyt?
Jeszcze nie opanowałem w pełni mocy tego artefaktu. Wiem, że Thorus mnie zabije, zanim uda mi się to zrobić. Ty natomiast jesteś człowiekiem honoru. Jesteś roztropny. Można ci zaufać. No dalej, wojowniku.
Magu, oko jest zbyt potężne dla nas obu.
Rozumiem, że dowiedziałeś się tego od swojego przyjaciela Miltena, tak? Od maga?
Dosyć! Magu! Podjąłem decyzję. Zabieram oko ze sobą.
No, i koniec dobrego.
Widzę, że marnuję tu z tobą czas. Broń się, żałosny głupcze!
Sam się broń. Zapomnij o swoich czarach. Twój koniec. No i fajnie, kolejny poziom, więcej siły, jak super. Ale rzeczy z ciebie jest. Dobra, jest coś tu ciekawego. O, twoja skrzynia. No, trochę kasy jest nawet. Ja nie smoczy ząb. Zaraz sprawdźmy, co to jest za broń, ale pewnie dwuręczna. Ja tak czuję. Kojarzę nawet, że to była jakaś dwuręczu, dwuręczna. No dokładnie, to jest dwuręczna. No. Ale można to uznać jako taką skrzynię mistrzowską, skrzy-, skrzynię ciężką jako taką, więc myślę, że do mojego spisu mogę ją też dorzucić. No w sumie jest tu potężny oręż dla takich, które robią dwuręczną broń. Więc mogę to do spisu też, myślę, dorzucić.
Gdzie jest Thorus?
No.
Nie, nie to.
Gdzie jest Thorus?
Na pewno uciekł do Trelis.
Mam. Pokaż mi, gdzie mam szukać bestii.
No, dołączyli do mnie po to, żeby tylko sobie odejść.
Do licha. Na mapie zaznaczono kilka miejsc.
Oznacza to, że będę musiał sprawdzić każde z nich.
Zgadza się.
Czekaj, mam jeszcze kilka pytań. Czy sądzisz, że rytuał przyzwania powiódł się?
Tak. Wszystkie znaki na niebie i ziemi na to wskazują.
Masz jakieś przeczucia co do miejsca, w którym może pojawić się bestia?
Nie. Nie uczestniczyłem w przyzwaniu, więc nie mam zielonego pojęcia.
Zetknąłeś się z mistrzem przywołań.
To bardzo wprawny mag, ale ta bestia to najpotężniejsze stworzenie, jakie kiedykolwiek zostało przyzwane do Myrtany.
To muszę jej szukać zatem.
Dobrze, chyba muszę zacząć jej szukać.
Pójdziemy z tobą.
Nie, musicie wraz z Gornem udać się do Vengardu.
Dlaczego nie możemy ci pomóc?
Pomożecie mi, jeśli zapewnicie stolicy bezpieczeństwo.
Ale ktoś ci musi pomóc w walce z tą bestią.
Jestem dobrze przeszkolony. Potyczki ze śniącym i smokiem ożywieńcem przygotowały mnie do tej walki. Jestem najlepszym kandydatem do walki z tą bestią, a wy wszyscy jesteście potrzebni w innych miejscach. Spotkamy się w Vengardzie, w sali tronowej.
No i dobra, nadeszło to. Na to, na to czekaliśmy, czyli walka z bestią. Poziom trzydziesty ósmy, całkiem nieźle. Dobra, mamy mapę, mapę. Mhm, znaczy jest parę miejsc. To nawet nie wiem, co to jest tutaj za bardzo. Mamy te teleport tu i tu. Hmm. Spróbujmy może tutaj. Paloną tak. Bo tam też był, no, posąg Innosa. Nie, nie, nie ten teleport. Ty mnie interesujesz. Przy okazji mam te trzydzieści punktów nauki, to wrzućmy w wytrzymałość albo w zdrowie. Nie, to chyba nie było posągu. Nie, to chyba był w Okarze. Dobra, to... Sorki, jednak dobry teleport miałem. Chciałem te punkty jeszcze wykorzystać, a nie chciałem też się za daleko teleportować. Przy okazji sprawdzić, czy tutaj jej nie będzie. No w końcu też było zaznaczone na mapie to miejsce. Ale jak widzę, bestyjki tu nie ma. Więc wykorzystajmy te punkty odpowiednio. No. Punkty zdrowia dajmy sobie dodatkowe. Teraz trochę wytrzymałość.
No i dobra, mamy już wykorzystane do końca. No, trzysta czterdzieści sześć życia, trzysta siedemdziesiąt wytrzymałości. No tu bestii nie widzę nigdzie, więc chodźmy do Reddock poszukać. Zresztą tam nigdzie nie ma miejsca na tą bestię. Jak to jest jakaś wielka bestia, to tam aż tak nie ma miejsca, tylko tu jest wystarczająco dużo. A że tutaj nic nie ma, no to sprawdzam w Reddock. No do Nemory nie mam teleportu, bo wiedziałem, że gdzieś nie poszedłem, no ale już trudno. Jeśli tu będzie bestia i tu się zakończy gdzieś gra, to nawet już nie będę Nemory odwiedzał, bo mało nie spadłem. No nie ma sensu już pójść dalej iść, skoro gra się powoli kończy. Zresztą, no, nie ma dalej sensu tam iść. No, ogólnij sobie. Do końca wytrzymałość, żeby było po prostu. Wpadek F pięć, bo nie wiem, czy jest ta bestia tam, czy nie jest. A co to tu jest? Jest! Ła, masz! Ła, no miałeś zrobić unik. Co to? O Holendera! No super. Jeszcze troglodyci poważnie? Czy was już do końca powaliło? Troglodytów mi tu jeszcze dali. Poważnie. Miecz, szybko. Ciachaj ją. Dawaj. Ma bestia z głowy. Ła, szybko uciekaj. No bo mam więcej siły, poziom kolejny, ale ścigają mnie pieruńscy troglodyci. Szybko, pij, pij. Mam chwilę. Kurde, jeszcze was tu więcej nie było. Holendera, ale was jest. Dobra, dwa padły. Tarcza. Dobra, kolejny. Chodź tu. Kurde, jak się rzuci kilka na raz, to owszem, zadają więcej obrażeń. Dobra, pudło. Macie, zaraz. Ła, dobra. Jeden na jednego zostaliśmy. Masz. Ale dziwny dźwięk jest z was. Ma pij dwie mikstury. Dobra, koniec. Bestia pokonana, poziom trzydziesty dziewiąty. Spoko. Jest coś z ciebie? Nie, nic z ciebie nie ma. Dobra, zostaje nam tylko jedno. Wróć, powrót do Vengardu.
Dobra, mamy dziesięć punktów, wykorzystajmy ostatnie, zróbmy. Ostatnie dysponowanie, wytrzymałość, dawaj. Żeby mieć więcej, żeby się przebiec. A gdybym miał wytrzymałość wilka, to jeszcze mniej bym zużywał punktów przy bieganiu, no ale dobra. Jakie to ma teraz znaczenie, ile zużyję? Dla mnie to jakoś nie ma większego znaczenia. Skoro i tak myślę, że to już będzie to koniec gierki. Chociaż wydaje mi się, że pewnych skrzynek tam, no... Jeśli chodzi o... Jeśli tak wchodzi do zamku, chyba wszystkich nie obszukałem, wydaje mi się. Więc zanim zakończę grę, to myślę, że pójdę obszukać resztę. Myślę, że tak by najlepiej było. Dobra, wszyscy się tu zgromadzili, a ja zaraz z wami pogadam.
Wątpię, czy masz rację.
Tu opróżniona. Tam też była ciężka. Opróżnię ostatnie plądrowanie na koniec. No, Bezi, nie utykaj mi. Tu nic chyba nie było, więc idę wyżej. Strażnik... No coś jest, to prawda. Mhm, parę czarów. Chociaż nie pogardziłbym za jedną pochodnię. O, jeszcze jeden kufer. Co to za pancerz Robara? Zaraz się przekonamy. Czym jest ten cały pancerz?
Tylko tego nam trzeba.
Tak, weź. O. Wszyscy już tu widzę, że jesteście. Milten?
Dobra robota, Milten.
Tylko tego nam trzeba.
Nie udało nam się. Nie udało nam się schwytać Thorusa.
To
Mam
Gorzej już.
nic.
pewne plany względem niego. Najbardziej liczy się to, że Myrtana jest teraz w dobrych rękach.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
A mowa tu o twoich rękach, mój przyjacielu.
Nadal jest wiele do zrobienia, by w końcu zaszły potrzebne zmiany.
Będzie jeszcze więcej.
Jesteś teraz jedyną osobą, która może się podjąć tego zadania.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Co masz na myśli?
Co masz na myśli?
Tylko ty od zawsze wierzyłeś, że Myrtana któregoś dnia się zjednoczy.
Naprawdę myślisz, że...
Jak prawdziwy wojownik nigdy nie zwątpiłeś w naszą ojczyznę.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Rozumiem. Zawsze pragnąłem być tym, który wprowadziłby Myrtanę w nową erę pokoju i rozwoju.
Powinien był wiedzieć.
Zbyt długo patrzyłem, jak ziemie te cierpiały.
Jasne. Mimo wszystko tak nie może być.
Czy zostaniesz naszym królem? Czy zgadzasz się, by objąć tę funkcję?
Wszystko jest możliwe.
Zgadzam się.
Królu Robarze, jestem twoim wiernym sługą. Tron należy do ciebie.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Hmm, może z tą pogadamy.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Aha, nie mogę. Hanz też mi nic nie powie.
Tego będzie jeszcze więcej.
Dobrze się spisałeś.
Ta, pewnie.
To, że Thorus się nam wymknął, rozwścieczyło mnie.
Ile się z tobą gadało?
Thorus i tak pewnego dnia spotka swoje przeznaczenie.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Może lepiej.
I będzie to dla niego przykre doświadczenie. Udało ci się obronić Vengard, naszą stolicę.
Naprawdę?
W końcu i tak cię do
Sukces ten zawdzięczamy
Jasne.
tego zmuszą.
tobie.
Mimo wszystko tak nie może być.
Widzę teraz, że stało się tak dzięki wszystkim dokonanym przez ciebie czynom.
Jeśli będziesz się tak dalej zachowywać, tego nie załatwimy.
Okazało się, że nie sprawdziłem się jako obrońca tych ziem. Proszę cię, byś został naszym królem.
W
Pewnego dnia to wszystko się
Czy zgadzasz się, by
końcu
skończy.
objąć tę funkcję?
i tak cię do tego zmuszą.
Tak.
Będę twoim najwierniejszym sługą, królu Robarze.
Wszystko jest możliwe. Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Oto twój tron.
Gorn, mogę z tobą pogadać?
Robi się coraz gorzej.
Mogę.
Bestia została ubita.
Ba, przegapiłem to.
Gorzej już być nie może.
Nie udało nam się dopaść Thorusa. O!
Nie przejmuj się Thorusem, Gorn.
Tylko tego nam trzeba.
Byłeś potrzebny tutaj, w Vengardzie.
Wiem, człowieku, wiem.
Musiałem chronić stolicę, a z Thorusem policzymy się już wkrótce.
Tylko tego nam trzeba.
Masz rację. Ja...
Dziękuję, przyjacielu. Czas wypełnić kolejną część planu.
Powinien był wiedzieć.
Zanim to nastąpi, chciałbym złożyć ci przysięgę wierności.
Cóż, no to mamy problem.
Chciałbym, abyś to ty odtąd władał Myrtaną, mój panie.
Wszystko jest możliwe.
Zgodzisz się zostać mym królem?
Zgadzam się.
Królu, przysięgam ci wierność.
Wątpię, czy masz rację.
Zasiądź na tronie.
Mhm.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Ale obczaj ten, ten pancerz. Hmm, nie cały.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Muszę zdjąć hełm. A, takie coś.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Pomyślę o tym.
Pancerz idealny na ceremonię koronacji, no.
Ale nadal
Mogę zobaczyć jakoś z przodu. Jakoś tak wyglądasz. Dobra, to zasiądźmy w tym oto odpowiednim stroju.
Tego będzie jeszcze więcej.
O, i kolejny poziom. I zadanie Zjednocz Myrtanę zakończone.
Pewnego dnia
Walczyłem za tę ziemię i przelałem dla nich wiele krwi. Musiałem przezwyciężyć setki przeszkód, by ujrzeć nową Myrtanę. Sprawię, że jej chwała będzie trwać wiecznie. Zawsze będę ją chronił. Nadszedł czas zmian. Niniejszym oświadczam, że biorę Myrtanę we władanie. Niniejszym ogłaszam siebie władcą nowej, zjednoczonej Myrtany. Jam jest król Rhobar trzeci, jedyny, prawdziwy władca Myrtany.
O, jedyny, pewnie jeszcze jedyny i niezastąpiony. I tym oto sposobem dość szybko przebrnęliśmy przez ten samodzielny dodatek do Gothica trzy. Nasz drogi Zmierzch Bogów. Nawet nieźle się grało. Całkiem, całkiem sprawnie on poszedł, że tak powiem.
Wiadomo, szybciej niż Gothic trzy, ale wiadomo, to było krótsze, fabuła była też krótsza, ale dało się ograć. Wiadomo, każdy oceni to po swojemu, w większości się ta gra jakoś tak nie podoba, nie uznają to już za Gothica, ale dla mnie to nie było wcale takie złe. A ja myślałem, że tego zębacza tam zabiłem. Ech, mniejsza z nim. Ale że prędzej czy później gra musiała dobiec końca. I ten koniec właśnie nadszedł teraz. Cóż więc mogę wam, kochani, rzec? Miło z wami się ograło, że mogłem ograć tę grę. Naprawdę mi się miło z niej spędziło przy niej czas. Czy to były dobre chwile, czy złe chwile? Jakie to ma znaczenie? Gothic prędzej czy później musiał się zakończyć. I nastąpiło to w tym momencie. Czy Arkania ogram? Na tym kompie już mówiłem, co się działo, że nie, że raczej nie, nie pyknie mi tu z Arkanią nic. Ale to już nie ma znaczenia. To zostało zakończone, ale są rzeczy jeszcze inne, które trzeba będzie zakończyć. A jakie to będą? Jeszcze się przekonacie. A co w tym momencie co mi pozostaje? Podziękować za wspólnie spędzone chwile i pożegnać się z wami. Zatem do zobaczenia wam wszystkim. Do zobaczenia w innych moich materiałach. Trzymajcie się, jak to zwykle ciepło i serdecznie. Siemka. I tobie też siemka, Immanuelu, czy tam Karypto, mało ważne kto. Wszystkim wam do zobaczenia.